Dnia, dnia rozpoczęcia siedemnastej Międzynarodowej Olimpiady Uniwersytetów Trzeciego Wieku i Organizacji Senioralnych Trzeci Wiek na start. Nasze drużyny biorące udział w tegorocznym przedsięwzięciu są już z nami i za chwilę rozpoczniemy wprowadzenie naszych drużyn olimpijskich na ceremonię rozpoczęcia. A wprowadzenia dokona flaga olimpijska wnoszona przez uczniów Zespołu Szkół imienia profesora Romana Gostkowskiego w Łazach. Zatem, moi drodzy, zaczynamy.
I na teren naszej wioski olimpijskiej, Stadionu Olimpijskiego wkracza flaga Międzynarodowej Olimpiady Sportowej Uniwersytetów Trzeciego Wieku i Organizacji Senioralnych Trzeci Wiek na start. A ja zapraszam już pierwszy z naszych uniwersytetów. Witamy serdecznie. A tym pierwszym uniwersytetem jest Stowarzyszenie Uniwersytet Trzeciego Wieku Andrychów. A witamy, witamy. A kolejny uniwersytet to Uniwersytet Trzeciego Wieku Bytom. Bytom jak zawsze w swoich barwach, można powiedzieć niebieskich. A kolejny uniwersytet to Uniwersytet Trzeciego Wieku i Uniwersytetu Jana Długosza w Częstochowie. Tym razem na czerwono, czerwone barwy. I witamy od juniora do seniora Dąbrowa Górnicza. A kolejna reprezentacja to Uniwersytet Trzeciego Wieku Wyższej Szkoły Biznesu w Dąbrowej Górniczej. I kolejna reprezentacja, która jest z nami od samego początku, Uniwersytet Trzeciego Wieku Gliwice.
Gliwice od początku oczywiście także swój kolor strojów czerwony, a za Gliwicami wyłania się reprezentacja Uniwersytetu Trzeciego Wieku Jaworzno. Prawdziwie wiosennie zielone stroje, a przed nami kolejna drużyna, kolejna reprezentacja, którą witamy, Uniwersytet Trzeciego Wieku Kęty. I witamy, witamy gorąco i serdecznie Uniwersytet Trzeciego Wieku Kłaj. Jak zawsze z nami wprost z miejscowości Kłaj do Łaz. A teraz przenosimy się, kochani, na samą, samą północ, nad nasz Bałtyk, Uniwersytet Trzeciego Wieku Kołobrzeg. I witamy kolejną reprezentację Uniwersytet Trzeciego Wieku Leszno. A kolejna drużyna to Uniwersytet Trzeciego Wieku Łęczyca. I za Łęczycą, tak jak co roku, w pięknych polskich strojach, strojach wprost z Łowicza. A jak Łowicz, to oczywiście Łowicki Uniwersytet Trzeciego Wieku. A przed nami witamy Uniwersytet Trzeciego Wieku Miechów. A z Miechowa przenosimy się z powrotem do województwa śląskiego. Uniwersytet Trzeciego Wieku Mysłowice.
Witamy gorąco i serdecznie Mysłowice. A przed nami reprezentacja Uniwersytetu Trzeciego Wieku Łuck, Ukraina. Witamy gorąco i serdecznie, kochani. Przed nami kolejna reprezentacja, reprezentacja Uniwersytetu Trzeciego Wieku z niedalekiego Myszkowa. Moi kochani, kolejna reprezentacja, która już przed nami, to Centrum Sądeckiego Seniora Nowy Sącz. Bardzo, bardzo duża tak naprawdę reprezentacja. Warto tutaj dodać, że kolejną reprezentacją również z Nowego Sącza Sądecki Uniwersytet Trzeciego Wieku. I dalej oczywiście pozostajemy na południu Polski. Jak jesteśmy w tych górzystych krainach, to nie możemy oczywiście zapomnieć o kolejnej ekipie, o kolejnej drużynie, jakim są Górale Nowy Targ. Brawa, brawa oczywiście za odzew olimpiady. A przed nami kolejna drużyna Uniwersytet Trzeciego Wieku, Uniwersytetu Jagiellońskiego Kraków. I kolejna reprezentacja Uniwersytet Trzeciego Wieku Piotrków Trybunalski. A za Piotrkowem tym razem Polkowicki Uniwersytet Trzeciego Wieku. Wielkie brawa!
A z Polkowic przenosimy się na dalsze tereny, czyli Uniwersytet Trzeciego Wieku Rzeszów. A w tej chwili witamy kolejną drużynę, jest drużyna to Uniwersytetu Trzeciego Wieku Siewierz.
And nothing gets me down. You got it tough.
A przed nami Skoczowski Uniwersytet Trzeciego Wieku.
Seen the toughest
Wielkie brawa!
and I know, baby, just how you feel.
Moi drodzy, a przed nami Uniwersytet Trzeciego Wieku w Sochaczewie.
Can't you see me standing here? I got my back against the
Moi kochani, ja rozumiem, że ta parasole to przed słońcem tak naprawdę, że nie będzie dzisiaj padać.
Can't you see what I mean?
A przed nami Uniwersytet Trzeciego Wieku, Centrum Kultury Wadowice.
Might as well jump. Go ahead and jump. Go ahead and jump. Oh, hey you, who said that?
Moi kochani, i kolejna reprezentacja to Rada Seniorów Warszawa Bemowo.
No, until you begin. Can't you see me standing here? I got my back against the wrecking machine. I ain't the worst that you've seen. Can't you see what I mean?
I witamy już kolejną reprezentację, a jest to reprezentacja Wieliczanie Wieliczka. I witamy gorąco i serdecznie Uniwersytet Trzeciego Wieku Wojkowice. A teraz przenosimy się, można rzec, za granicę naszej gminy i witamy Uniwersytet Trzeciego Wieku Zawiercie! I moi kochani, witamy również gorąco i serdecznie także z Zawiercia Stowarzyszenie Emerytów i Rencistów Policyjnych. Wielkie brawa!
Moi kochani, a kolejna reprezentacja to reprezentacja Klub Seniora Globik Żywiec. Nie liczy się ilość, ale jakość. Moi kochani, i nie może zabraknąć oczywiście na sam koniec gospodarzy, czyli Uniwersytet Trzeciego Wieku Łazy.
I seen the toughest around, and I know, baby, just how you feel. You got to roll with the punches and get to
Łazy, jak zawsze, kochani, z nami. Jakby mogło być inaczej, wszakże to od siedemnastu lat organizator tego jakże pięknego, wspaniałego przedsięwzięcia, który, które tak naprawdę potrafi zjednać wszystkich razem naprawdę w pięknej integracji sportowej, jaką jest nasza olimpiada. Moi kochani, zapraszamy parę kroków do przodu, prawda? Mamy tutaj na tyle miejsca, żebyśmy się mogli w pewien sposób, tak jakby to można powiedzieć, na łokcie zrobić sobie miejsce, żeby każdy mógł spokojnie się pod, poruszać, żeby każdy mógł spokojnie oddychać. Zrobiło się barwnie, pięknie, kolorowo. Moi kochani, i tak jak zawsze co roku nasza olimpiada nie może się rozpocząć od niczego innego jak od hymnu narodowego. Zatem do hymnu.
Po hymnie. Szanowni Państwo, miałem wielką przyjemność powitać Państwa, czyli wszystkich uczestników naszego tegorocznego przedsięwzięcia. Ale z tego miejsca chciałbym również zacnych gości, którzy w dniu dzisiejszym zaszczycili nas swoją obecnością. Zatem w imieniu pani prezes Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Łazach, Krystyny Męcik, oraz Zarządu Uniwersytetu, Uniwersytetu Trzeciego Wieku serdecznie witam na siedemnastej Ogólnopolskiej Olimpiadzie Uniwersytetów Trzeciego Wieku i Organizacji Senioralnych Trzeci Wiek na Start. Panią Teresę Muchę-Popiel, starostę powiatu zawierciańskiego. Panią Annę Nemś, prezydent miasta Zawiercie. Pana Łukasza Osikowicza, zastępcę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Zawierciu. Pana Janusza Kmiecika, prezesa zarządu Przedsiębiorstwa Dolomit Kopalnia Ząbkowice S A. Pana Konrada Knopa, prezesa Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych w Zawierciu. Pana Pawła Abuckiego, prezesa Centrum Inicjatyw Lokalnych w Zawierciu. Panią Renatę Pytlarz-Kowalską, prezes agencji A R K Job w Zawierciu. Pana Adriana Kałem, dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji w Łazach oraz sędziego głównego dzisiejszej olimpiady. Pana Mariusza Żołędziowskiego, wiceprezesa W O P R Częstochowa. Panią Marzenę Orzeł, dyrektor Instytutu Pracy i Kariery w Krakowie. Panią Katarzynę Rusek-Szczygieł, dyrektor Zespołu Szkół imienia profesora Romana Gostkowskiego w Łazach. Pana Mariusza Kowalskiego, zastępcę nadleśniczego Nadleśnictwa Siewierz. Panią Stellę Androulaki, prezes firmy E K T E, koordynatora programu Erasmus Plus z Grecji i